Czy w rozmowach kwalifikacyjnych jest jakiś standard? Czy są pytania, których możemy się z bardzo dużym prawdopodobieństwem spodziewać, jak się wybieramy na taką rozmowę kwalifikacyjną, czy każda rozmowa jest inna?
Tak, jest taki standard pytań. Myślę, że jest takich około 10 pytań, które zazwyczaj padają.
Mhm.
Pierwsze to na pewno dlaczego chcemy zmienić pracę i dlaczego, i to może być też powiązane z tym, dlaczego chcemy pracować u danego pracodawcy.
Mhm. Mhm.
Oczywiście wady i zalety, czyli co jest Twoją mocną stroną, co jest Twoją słabą stroną.
Mhm. Mhm.
Kolejne to też bardzo często pojawiające się, czyli widełki finansowe bądź oczekiwania finansowe.
Mhm.
Co motywuje Cię do pracy, czy to są jakieś bardziej środowisko, atmosfera pracy, czy są to na przykład pieniądze.
Mhm. Mhm. A jak odpowiedzieć właśnie na to pytanie o zarobki? Bo...
Ja zawsze tutaj proponuję, żeby przede wszystkim zapoznać się ze średnią płacą na danym stanowisku.
Mhm.
Można albo zapoznać się z raportami płacowymi, na przykład Antala, i sprawdzić sobie, jak to wygląda.
Mhm. Mhm.
Zazwyczaj też nie oszukujmy się, wiemy, ile chcemy zarabiać, tego głupio jest nam powiedzieć, dlatego warto jest sobie to porównać.
Tak. Mhm.
To, czego my oczekujemy, to jakie są te zarobki w tych oczywiście raportach i wtedy podać po prostu widełki. I myślę, że to jest najlepsza opcja.
Mhm.
Pamiętajmy tylko, żeby nigdy nie mówić o jakichś swoich takich rodzinnych perypetiach albo sytuacji jakiejś prywatnej, w stylu mam kredyt do spłacenia, więc wie Pani, jak to jest, albo mam dziecko na utrzymaniu.
Mhm.
Pamiętajmy, że jesteśmy na rozmowie o pracy i mówimy o rzeczach, które są związane tylko i wyłącznie z pracą, a nie tym, co się dzieje u nas w życiu prywatnym.
Jasne. A jak to jest z przychodzeniem na rozmowę kwalifikacyjną? Czy przychodzimy przed czasem, czy przychodzimy punktualnie? No, zakładam, że spóźnianie się nie wchodzi w grę, ale jak to jest dobrze widziane, żeby przyjść?
Mhm. Najlepiej przychodzić chwilę przed czasem, na pewno nie 15 minut czy 30 minut przed czasem, bo to też jest źle widziane.
Mhm.
Wtedy widać, że nie szanujemy czasu osoby, która też nam ten czas chce poświęcić.
Mhm.
I tak jakby, jeżeli już przychodzimy wcześniej, to możemy też tak troszeczkę wymuszać, żeby tą rozmowę zacząć wcześniej.
Jasne.
Więc nie, najlepiej jest to 5 minut, 3-5 minut wcześniej i wtedy będzie najlepiej.
Mhm. A co jeśli zdarzy nam się taka sytuacja, a coraz częściej takie sytuacje się zdarzają w dzisiejszych czasach i w dużych miastach, że staniemy w korku?
Mhm.
No, nie przewidzimy tego. I co wtedy? Dzwonimy do pracodawcy, czy odpuszczamy już sobie tę rozmowę?
Dzwonimy. Dzwonimy, najlepiej dzwonimy, jeżeli mamy kontakt bezpośredni, bo różne sytuacje się zdarzają i rekruter też oczywiście przecież jest człowiekiem i wie o tym.
Mhm. Jasne.
Jeżeli nie mamy kontaktu telefonicznego, możemy też w trakcie wysłać maila, tak? Jeżeli mamy tylko kontakt mailowy, ale zawsze uprzedzamy, tak?
Mhm.
Ile czasu możemy się mniej więcej spóźnić, no i o tym, że się spóźnimy.
Mhm.
Wtedy jak najbardziej jest w porządku.
Jasne. Jest w porządku.
Mhm.
Super. Kolejna sprawa, która przeważnie nurtuje wiele osób, chociaż wydawałaby się Na pierwszy rzut oka oczywista, to jak się ubrać na tą rozmowę kwalifikacyjną?
Myślę, że jeżeli chcemy zostać wizażystką bądź stylistką, to jak najbardziej możemy poszaleć, ale jeżeli mówimy o takich stanowiskach raczej standardowych, no to myślę, że najlepszy jest tutaj taki wygląd casualowy, czyli nie musi to być garnitur, chyba że chcemy zostać dyrektorem finansowym, bo to jest takie, tam już ten dress code jest dosyć ważny, to wtedy jak najbardziej.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli idziemy na takie zwykłe stanowisko, nie wiem, przedstawiciel handlowy, jakaś praca biurowa, to myślę, że taki casual będzie najlepszy, czyli jeżeli chodzi o panów, to mogą być to ciemne spodnie, koszula, ale bez krawata i na przykład marynarka.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o panie, to tak samo może być ciemne spodnie, t-shirt, na przykład biały, nie wiem, ciemna marynarka i też będzie ok.
Mhm. Jasne. Na co Ty jako rekruter zwrócisz uwagę? Co dla Ciebie ma znaczenie przy rozmowach?
Na pewno pewność tego, co mówimy, to jest pierwsza rzecz.
Mhm.
I druga, najważniejsza rzecz, o której dużo osób zapomina, to to, że jesteśmy na rozmowie o pracę i mówimy o swoich kwalifikacjach i kompetencjach zawodowych.
Mhm.
Nikogo nie interesuje tak naprawdę jakieś życie osobiste albo to, co mówiłam, czyli kredyty, rodzina i tak dalej. Skupiajmy się na rzeczach, które są związane stricte z pracą. Jeżeli mówimy o mocnych stronach, to też mówimy o stronach mocnych związanych z pracą i tak samo, jeżeli chodzi o nasze słabości.
Mhm.
To jest chyba taka najważniejsza zasada, o której bardzo często kandydaci zapominają.
Czasami zdarza się, że kandydaci mają tak zwaną lukę w CV, czyli pewien okres czasu, w którym nie pracowali zawodowo, nie podejmowali żadnej aktywności. I zapewne rekruter na rozmowie kwalifikacyjnej o ten temat zahaczy. Jak odpowiadać?
Na pewno zgodnie z prawdą, tak, ale pamiętajmy to, co powiedziałam, czyli skupmy się na tych zawodowych naszych sprawach i kompetencjach.
Mhm. Mhm.
Więc możemy powiedzieć, że tą właśnie przerwę wykorzystaliśmy na przykład na jakiś ciekawy kurs związany na przykład z pracą, czy na jakieś takie samokształcenie związane akurat z tym stanowiskiem, które w tym momencie
Mhm. Mhm.
na które chcemy teraz aplikować.
Jasne.
A jeżeli to był na przykład urlop macierzyński, to tak samo możemy powiedzieć, że był to na przykład urlop macierzyński, ale w międzyczasie cały czas, nie wiem, czytałam fachową literaturę i cały czas, że tak powiem, byłam na bieżąco.
Mhm. Mhm.
Myślę, że warto jest podkreślać to, co w tym czasie zrobiliśmy, żeby jak najbardziej jeszcze te swoje kompetencje podkręcić zawodowe.
Dobrze, czy możemy opowiedzieć o błędach, które najczęściej kandydaci popełniają na rozmowie kwalifikacyjnej? Czy są takie wpadki, które się zdarzają najczęściej?
Najczęściej to pierwsza rzecz teraz, która się bardzo często zdarza, czyli nieprzychodzenie na rozmowy.
Mhm.
To jest taki standard i nieuprzedzanie o tym. Dużo osób też nie wie o tym, że są tak zwane czarne listy, czyli no, jeżeli kilka razy nie przyjdziemy na daną rozmowę, to nic już dalej z tego nie będzie.
Mhm. Jasne.
No ubiór też bardzo często, jeżeli chodzi o moich klientów, czyli pracodawców, często mówią, że osoby przychodzą ubrane dziwnie bądź niestosownie, na przykład w krótkich spodenkach i w klapkach, co jest dziwne, no niedopuszczalne.
Mhm. Mhm. Niedopuszczalne, powiedzmy sobie tak.
No i to, co już podkreślam piąty raz chyba, czyli to, że wybiegamy zbyt dużo, dużo mówimy o prywatnej swojej sferze, a nie skupiamy się po prostu na tych zawodowych konkretach, które są dla rekruterów najważniejsze.
Mhm.
I jeszcze może czwarta rzecz tak naprawdę, to już nie na rozmowie, tylko nawet jeżeli chodzi o samo CV, że za dużo informacji tam po prostu wpisujemy.
Mhm.
I to też może przeszkadzać i takie CV może być po prostu nieczytelne.
Mhm. Czy rzeczywiście rekruterzy sprawdzają kandydata w sieci? Sprawdzają, jak on stworzył swój wizerunek w sieci?
Oczywiście tak. Pierwszymi takimi portalami są na pewno te portale branżowe.
Mhm.
Warto mieć tam konta. Ja szczerze mówiąc tutaj namawiam bardzo na LinkedIna, który w tym momencie jest takim bardzo rozwojowym, taką bardzo rozwojową platformą.
Mhm. Mhm.
Więc przede wszystkim LinkedIn. Tam możemy te wszystkie swoje doświadczenia zawodowe, czy też certyfikaty, wszystko możemy opisać. Jeżeli chodzi o Facebooka, to też sprawdzają. No oczywiście to jest bardzo ważne.
Mhm.
Była też kiedyś taka sytuacja na pewno bardzo znana z jedną firmą, gdzie osoba rozpisała się po prostu właśnie na Facebooku jakimś złym komentarzem, było znalezione, gdzie pracuje i po prostu została zwolniona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pracodawcy bardzo dbają o to, żeby ten wizerunek był spójny. Jeżeli zatrudniają osobę, która, nie wiem, ma być tolerancyjna, to nie może być tak, że ona na przykład powiedzmy na Facebooku czy na forach wypisuje jakieś hejterskie komentarze. Więc dbajmy bardzo o to, co wrzucamy.
Oczywiście.
Pamiętajmy, że to, że pracujemy w szlachta nie pracuje, to naprawdę nie wypada.
Tak.
Dbajmy też o zdjęcia, o to, co wrzucamy. Jeżeli po prostu chcemy wrzucać dużo, to pamiętajmy o ustawieniach prywatności i to w zupełności wystarczy.
Mhm.